Witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj y, zgrałem cały materiał z kamery, bo już mi się karta zapełniła, dwie karty zapełniły. Nie miałem czasu obrabiać na bieżąco, dlatego kumuluję i potem w ciągu w niedzielę siadam i, i puszczam filmy z wyprzedzeniem. No i niestety, jak zobaczyłem jakość nagrań, przez to, że, yy, przez to, że no mam ten y, obiektyw jednak yy, zmatowiony lekko i przerysowany, no to, no to ten materiał średnio się nadaje do publikacji. U, upublicznię go, upublicznię go, ale jeżeli będzie, znaczy upublicznię, pierw postaram się zmontować jakiś film ciekawy, i ale jeżeli będzie jakość naprawdę bardzo słaba, to pominę te, po prostu te, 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 ten tydzień filmowania, no niestety, no i nie będzie materiałów. Dzisiaj troszeczkę spolerowałem kamerę, jeszcze do, dopracuję może ją bardziej. Niestety ta osłonka, bo soczewka składa się z takiego jakby powłok i ta powłoka pierwsza jest antyrefleksyjna, no i niestety musiałem ją, musiałem ją zedrzeć, żeby, żeby cokolwiek było widać. Teraz taką obwódkę widzę. Dzwoniłem do serwisu, używam kamery Sony Action, stary model A S pięćdziesiąt, ale już mniejsza o to. Jakby gdzieś używkę udało mi się kupić za jakieś, nie wiem, sto pięćdziesiąt dwieście złotych, to jestem skłonny kupić, jeżeli by był obiektyw oczywiście w idealnym stanie. Natomiast dzwoniłem do serwisu, pytałem się, jaki jest koszt naprawy, yy, wymiany obiektywu, no bo tu tylko i wyłącznie wchodzi wymiana obiektywu i chodzi o spoleryzowanie, o, o polerowanie, bo po polerowanie nic nie da, bo się, mówię, ściera się ta powłoka. No to powiedzieli mi między pięćset sześćdziesiąt a sześćset pięćdziesiąt złotych. Dużo, jeżeli kam- za kamerę dałem około, nie wiem, tysiąc dwieście, w tej chwili jak patrzyłem kosztuje około dziewięćset złotych, także gra nie warta świeczki. Chyba będzie trzeba jednak, yy, jeżeli jakość rzeczywiście będzie słaba, jeszcze widzę jakieś rysy, także no postaram się, postaram się go ją jeszcze bardziej spolerować. Nie będzie tej powłoki antyrefleksyjnej, ale może też nie będzie aż tak źle. Ale rozważam jeszcze, rozważam jeszcze zorganizowanie jakiejś zrzutki. Kto się dorzuci, to się dorzuci. Zawsze parę groszy będę miał lżej i zakupić nową kamerę po prostu. Też myślałem o Sony Action, ewentualnie GoPro. Te kamery tylko wchodzą y, u mnie w grę, dlatego że no, są małe, poręczne. Ja je mogę wszędzie zabrać, tak dalej. Nie będę latał z dużym obiektywem, z dużą kamerą. No, to jest dla mnie bardzo niewygodne. Dlatego używam tych małych kamer. Czemu Sony Action, a nie GoPro? Już kiedyś w jakimś filmie mówiłem, dlatego że wydaje mi się, to jest moje oczywiście zdanie, że Sony ma lepszą stabilizację obrazu. Oczywiście GoPro jest bardziej poręczniejsze, większe, więcej akcesoriów są tak dalej, tak dalej, tak dalej. Szmery, bajery. Natomiast jakoś tak no, przekonałem się do bardziej do, do Sony i używam Sony. Yy, może mój błąd, nie wiem. Nie mnie oceniać. W każdym bądź razie no, próbuję jakoś naprawić ten, To fatalne zarysowanie. I oczywiście teraz już muszę zamówić, jeżeli uda mi się, spole-, y, uda mi się na tyle yy, nie zmatowić, tylko wypolerować ten obraz. Niestety nie będzie powłoki tej antyrefleksyjnej, ale to nie problem jest, bo mogę dokupić yy, filtry na to. I wtedy ten filtr założę i lepiej, żeby filtr się za trzydzieści czterdzieści złotych przerysował, niż wymiana całego obiektywu. No. A oczywiście sercem, sercem całego kamery jest oczywiście obiektyw, no. Także no, tak to wygląda, nie inaczej. No postaram się jeszcze jakoś, muszę kupić pastę taką może jakąś specjalną do szkła yy, i filcem takim delikatnym później jeszcze to, to zrobić. No zobaczymy, jak to rozwiązać. Na chwilę obecną, na chwilę obecną no, będę nagrywał tak jak nagrywał. No dzisiaj, dzisiaj też już jestem na budowie. Yy, będę nagrywał. Bałagan jest oczywiście. Yy, no tak jak wam mówiłem. Jest bałagan. Dzisiaj będę te płytki czyścił, ale pierw, pierwsze co zrobię, to zrobię napaliłem w kominku, bo już mi się zrobiło czternaście stopni w mieszkaniu, chłodno. Yy, tutaj wyczyszczę i tu zrobię pierwszą fugę, dlatego że chcę dzisiaj jeszcze wnieść trochę rzeczy. Niby fuga ma P I jest napisane, że po trzech godzinach można już puścić ruch pieszy. Czyli jak ja na przykład wniosę rzeczy, położę folię, położę, znaczy folię, jakieś kartony, żeby oddychało, folia nie oddycha, to myślę, że nic się nie stanie. Także dzisiaj zdejmuję te kliniki. Widzieliście już, jak je się zdejmuje, także nie będę pokazywał wam. Chyba że ustawię kamerkę i zobaczymy. W każdym bądź razie, w każdym bądź razie dzisiaj jest plan działania taki, że tutaj fuguję, pierw czyszczę, porządnie czyszczę, fuguję, następnie wchodzę tutaj w kuchni yy, z czyszczeniem, z czyszczeniem yy, i też może zafuguję, żeby to mi ładnie wyschło. I tu już gratów nie będzie, wszystko przenieść tam do pokoju. <clears throat> No dzisiaj mamy czwartek. Przenieść wszystko do pokoju i dzisiaj zagruntuję, bo tu było kawałkiem zagruntowane, ale już się pył naniósł. Także zagruntuję tutaj y, cały salon, może cały, może nie, bo tam wychodzę właśnie do okna. Tu taki pasek sobie zostawię. Y, I jutro akcja, jutro będę chciał y, położyć tu płytki. Jutro będę miał cały dzień, także myślę, że położę tu płytki, chociaż chciałbym dojść tak gdzieś dotąd. To też najlepiej dotąd dojść, żeby później ten ostatni pasek wyszedł mi tutaj, bo zaczynam od tamtej strony. Tutaj mi pasek wyjdzie, bo tu chcę przejść dalej. Także, do, także dojdę tutaj, żeby później móc uzupełnić tam pod szafką, to będę musiał wejść na płytki. No dobra, to nie ma co się rozgadywać, biorę się za odczepianie tych, tych, no to się nazywa system poziomowania tych grzybków. A ja sobie w kominku napaliłem. No i co, a propos kominka. Te listwy aluminiowe Narożniki aluminiowe, no niestety musiałem wszystko derwać. Nie sprawdziły się przy temperaturze. Jednak tutaj się nagrzewa, nie wiem, czy może mój błąd, że za mała przerwa jest zostawiona między kominkiem a tym, że powinno być jakiś dystans. O, tutaj kamera w ten sposób. Jakiś dystans, nie wiem. W każdym bądź razie płyta sama w sobie płyta, ona się aż tak bardzo nie nagrzewa. Ale tutaj wszystko teraz... Tu chyba muszę... Czekajcie. Nie, dobrze jest. Już brudne ściany. I to nie będzie problem, bo tu pójdzie akurat kamyk. To kamyk nie powinien. Nie powinien chyba się nagrzewać. Nie po, znaczy nagrzewać. Nagrzewać się może będzie, ale nie powinien odpadać. Także tu będzie taki kamyczek dekoracyjny. I powinno być ładnie. O, pójdą tutaj kamyki. Równiutko się wycina. Ciekawe, czy to się... To jest gips. Czy muszę ciąć to flexem, czy wystarczy, że ponacinam nożykiem i się będzie wyłamywać? Nie wiem, muszę przeczytać w instrukcji, jak tu jest napisane. W każdym bądź razie kominek zostawiam na później, dlatego później robię kominek, żeby to się wszystko wypaliło. Ja sprawdzę sobie, czy co się jeszcze dzieje, bo nie chcę kłaść, żeby ten... O, na co będę kleił jeszcze ten kominek, te, te kamienie. Kamienie będę kleił na zwykły klej do płytek, ten zwykły, wysokoelastyczny. Ten, co kładę na ogrzewanie podłogowe, na to przykleję. I nie mówię, żeby używać białego. Ja to białego nie muszę używać, bo płytki mam ciemne, także na, na co mi biały. A mam ten klej, także użyję tego kleju. A, jeszcze jedna rzecz. Nie będę kładł płytki, dlatego się wstrzymuję jeszcze z robotą. Od samego dołu, tylko pierw położę płytki sobie, płytki położę sobie dolne, znaczy podłogowe. Listwa pójdzie tutaj, albo sokół, albo listwa, jeszcze nie wiemy, co tu będziemy robić. I dopiero dam, od sokołu dam yy, ten kamień. Dlatego, żeby się nie brudził podczas mycia. Także będzie w ten sposób rozwiązane. No dobra, co tu dużo gadać. Nie wiem, czy to jest sens gadać, czy ta kamera zda egzamin. W każdym bądź razie biorę się tam za robotę.
Kuchnia wstępnie wysprzątana, też do fugowania gotowo. Tam w pokoju już mi wysycha. <laughs> Powiem wam tak, płytki są cholernie śliskie. Wiadomo, polerowane, także jest śliskie. Także mamy z jednej skrajności w drugą skrajność, bo te są bardzo matowe, bardzo chropowate, także są, nawet szczotką trzeba je szorować. Nie wiem, jak będzie przy eksploatacji przy dniu codziennym, przy myciu. Te mycie mopem płaskim, pach, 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 umyte momentalnie. Te myślę, że będzie gorzej. Natomiast na tych prędzej brud będzie widać niż na tych. Także zobaczymy. Tylko na tych samych skarpetach to można się przewrócić, bo są bardzo śliskie. Zobaczymy, czy tu mi wyschło już. Jak mi wyschło, to możemy... O, już ładnie dosycha. Że zaraz fugę sobie idę urobić. I zaczynam fugować tutaj. No, ten pokoik zafuguję. Niech schnie. Teoretycznie trzy godziny, czyli do osiemnastej. Nie bardzo dzisiaj wnosić. Chciałem tutaj zagruntować. No cóż, zobaczymy. I zaczynamy fugowanie. Brązowa to będzie strasznie brudzić. Jeszcze te płytki szorstkie. Powiem wam, że obawiam się, że to będzie masakryczna sprawa.
Zobaczymy, czy będzie szło, czy nie będzie szło.